Grunwaldzki, historyczne miejsce, wiele już widział. Drugą wojnę światową, powódź. E, zobaczył też e, powódź w dniu dzisiejszym. E, cieszę się, że to moja ostatnia relacja, że we Wrocławiu generalnie nic wielkiego się nie stało. E, mam nadzieję, że tak będzie dalej. Wydaje się, że zbiornik w Raciborzu uratował Wrocław tym razem.
Woda wciąż wysoko, ale na szczęście nie ma zagrożenia. Trochę podlało schodki, ale taras widokowy jest czysty. Tu widzimy na tym ujęciu różne kawiarnie. Trochę pod, oczywiście wszystko pozamykane, ale ruch w mieście jest niezagrożony, most działa, wszystko działa.
Stan wody ciągle wysoki, ale opada. Zdaje się, że Wrocław uniknął najgorszego, uniknął losu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Generalnie na Dolnym Śląsku jest bardzo źle, ale na szczęście we Wrocławiu znacznie lepiej. Mam nadzieję, że tak pozostanie już do końca.